Witamy pięknie przybyłych gości na bardzo ważnej uroczystości. Co to za święto, wnet się dowiecie, bo najważniejsze jest na świecie.
Wszystko, co dzisiaj zobaczycie, przygotowane było skrycie, by się właściwie przygotować, zaprezentować i dobrać najwłaściwsze słowa.
Przygotowaliśmy wiersze, piosenki i kwiaty, bo dzisiaj w przedszkolu obchodzimy Dzień Mamy i Taty.
Więc usiądźcie naprawdę wygodnie, a, a my was ugościmy godnie, bo jesteście dla nas najważniejsi na świecie. Ja, a jak was kochamy, zaraz się dowiecie.
Rzeźnia ogrodniczkę.
Jak pan może, panie pomidorze?
Oburzyło to fasolę.
A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze?
Groch zieleniał aż ze złości.
Że też nie wstyd jest wasz mości. Jak pan może, panie pomidorze?
Rzepa także go zagadnie.
Fajnie dobrze, fajnie ładnie. Jak pan może, panie pomidorze?
Rozgniewały się warzywa.
Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze?
Pan pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Mama, tata, mądre główki. Nie sanki, mama z kwiatów plecie wianki. Mama, tata, mądre główki, są jak jabłka dwie połówki. Co za jabłko, mówię wam, jaki skarb ja w domu mam. Cudownych rodziców mam, mówię to i wam. Lubię spędzać z wami czas, mamo, tato, kocham was. Cudownych rodziców mam, mówię to i wam.
Kto się o nas tak droszczy? Najczulej patrzy na nas. Kto od złych przygód strzeże?
Nasza kochana mama.
Uczyła nas pierwszych kroków, pierwszych słów nas uczyła, każdą łzę nam otarła.
Mamusia nasza miła.
Ona pierwsza pokazała, co jest dobre, a co złe. Ona pierwsza nauczyła, jak ubierać się.
Ona zawsze mi wierzyła, nawet kiedy było źle. Ona zawsze, ona jedna zawsze będzie mimo wszystko kochać mnie.
Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo?
Będziemy się starali kochać siebie tak samo.
Gdy napsoczę i nabroję, siadam w kącie, bo się boję. Tata skarci pożałuje, a mamusia pocałuje. Choć jestem duży bez swego taty, bez przerwy bym wpadał w tarapaty.
Kiedy więc przyjdą jakieś kłopoty, od razu tacie oznajmiam o tym. A wtedy zaraz łatwiej i prościej uda się wy, wybrnąć z wielkich trudności.
Ty, tatusiu, dla dzieci kochających jesteś podporą, przykładem i siłą. Życzymy ci dzisiaj, aby szczęścia słońce zawsze dla ciebie świeciło.
Tato, tato ukochany, my życzenia ci składamy. Przesyłamy jakby z procy sto całusów z całej mocy. Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest czy źle? Tata jest odważny, chociaż czasem zbyt poważny.
Mama, czy nie jest to magiczne słowo? Pomyślisz sobie i już jest przy tobie. I tuląc się i, i całując w czoło w czoło. Bardzo się troszczę o twoje zdrowie i nikt tego słowa na ciebie nie powie. Czuwam nad tobą nawet w nocy, żeby złe sny nie miały nad tobą mo- mocy. Czy jesteś duży, czy jesteś mały, musisz się zwrócić do mamy.
Dziś taci za słowa magiczne i po nas, tak bardzo kocha ca mama zaraz do nas.
Mamusia jest jak słonko, uśmiecha się do mnie co rano. Dziś przyjdę do niej z laurką i powiem: kocham cię, mamo.
Choć nie jestem taki mały, umiem dużo zrobić sam. Swoje ukochane ręce zawsze blisko siebie mam. Hej, mamusiu ukochana, dzisiaj cię twój
Kiedy tylko z łóżka wstałam, zaraz tatę uściskałam. Uściskałam z całej siły i krzyknęłam: tato miły, nos do góry, uszy też. Dzisiaj święto taty, wiesz? Każdy tata je obchodzi. Ty też obchodź, co ci szkodzi. A jeśli nie dasz rady zjeść tej całej czekolady, tortów, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Gitarze będę grał. Kiedy będę duży, też będę trzy języki znał. Kiedy będę duży, sam samochodem będę jeździł jak ty. Kiedy będę duży, kiedy będę duży, duży, kiedy będę duży.
Mamo, słów mi dziś brakuje, ja z serca Tobie dziękuję. Za Twą miłość noce nieprzespane, że otworzyłaś mi oczy na nieznane. Za uśmiech, co każdy skrytek skryje, ja z serca Tobie dziękuję.
Tyś moim światem na życie całe, zawsze wybaczasz błędy duże i małe. Tyś nam oddana, dla nas cierpliwa, w smutku, radości troskliwa. Ty mnie rozumiesz, chociaż słów brakuje. Za wszystko, mamo, tobie dziękuję.
Tyś jest aniołem przy moim boku, ty strzeżesz mi
Przyjmujesz i kroku. Byłaś dobrym dzieciem gotowa, uczyłaś wszystkiego od nowa. Słowa nie oddadzą tego, jak ciebie kocham z serca całego.
Kochani rodzice, w dniu waszego święta słonka na czocie życzą chłopcy i dziewczęta, a żeby wasze życie było kolorowe, a dzieci zawsze uśmiechnięte i zdrowe.
Życzymy wam, rodzice, byście nam żyli sto lat, by słońce wam świeciło, by kwitliście jak kwiat. Dziękujemy wam, rodzice, za wasze serce złote. My, Urwisy, was kochamy, nie zapominajcie o tym.
Dużo buziaków wam przesyłamy. Tatę bardzo kochamy. Dzisiaj przyjmijcie życzenia, sto lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
Czy to już koniec? Tak, naprawdę? No to brawo, kochani rodzice, dali z siebie naprawdę tyle, ale macie mózgi pojemne. Tyle nauczyć się wierszy i piosenek. Posłuchajcie, kochani, naprawdę sztuka. A kto was tak wymęczył, żebyście się tego wszystkiego nauczyli tak pięknie? Siostra Urszula i? Mhm. Ktoś wam jeszcze pomagał?
Uwaga, buzie uśmiechnięte. Jeszcze.
Bardzo ładnie, jeszcze chwilkę. Jeszcze tylko włożę lampę, błysnę wam w oczy.
Kim on się buja?
Uwaga, uwaga, uwaga. I jeszcze raz. Dziękuję bardzo, ale zostańcie.
Siedźcie, siedźcie jeszcze. Zapraszam rodziców. Kto chce zrobić? Ale Kubuś.
A, w takim sensie.
Wiktor, wracaj, no co ty? Jeszcze moment. Dajcie radę. Wiktor, proszę cię, bo zejdziesz.